Świat jest wielkim wozem siana. Każdy zgarnia z niego tyle, ile zdoła. Ale to jest ciekawa podróż. Ile tu jest miniaturowych historyjek, ale po kolei. To dzieło to tryptyk Hieronima Boscha, który powstał około tysiąc pięćset piętnastego roku, nazywa się Wóz z sianem i można go podziwiać w Muzeum Prado w Madrycie. Po lewej stronie widzimy strącenie nieposłusznych aniołów z raju, stworzenie człowieka, grzech pierworodny i wygnanie Adama i Ewy z raju. Na środku jest zwierciadło ludzkich grzechów. Tytułowy wóz z sianem jest ciągnięty przez różne szkaradne stworzenia. Dookoła dzieje się wiele. Grzech, pijaństwo, kradzieże i wiele innych. Za wozem spokojnie i majestatycznie poruszają się dostojnicy. Przedstawiciele wszystkich warstw społecznych usiłują urwać dla siebie garść siana. Aby to osiągnąć, nie cofną się przed niczym. Z góry na to wszystko spogląda Jezus, którego dostrzega tylko jedna postać na obrazie. Ten anioł. Czyli wędrujemy z raju, w którym właśnie został popełniony grzech, przez bezsensowne poczynania ludzi, którzy nie są świadomi, że są prowadzeni do prawej strony tryptyku, czyli do piekła. Co ciekawe, piekła w budowie. W nowej Gigaksiędze Różnic jest do odnalezienia dwadzieścia różnic na środkowej części tryptyku. Premiera już dwunastego maja. Na kolejną ciekawostkę o sztuce zapraszam w kolejny czwartek. Książki i puzzle pełne sztuki dla dzieci znajdziesz na edukacja dzieci kropka p l.